Dlaczego nie potępiamy oficjalnie ludobójstwa w Palestynie? Dlaczego nie ma takiego oświadczenia prezydenta Nawrockiego albo polskiego rządu?
No tak naprawdę tutaj to jest raczej zadanie dla polskiego Sejmu. Jeżeli Sejm chciałby się w tej sprawie wypowiedzieć, być może taka uchwała w Sejmie się pojawi.
A dlaczego nie prezydent i dlaczego nie rząd?
Pamiętam, prezydent ma tutaj, już mówiłem, bardzo jednoznaczną ocenę tego i mówił wprost o tym także i na forum ONZ-u, że działania niezgodne z prawem międzynarodowym, z prawem humanitarnym w żaden sposób nie mogą być akceptowane i nie usprawiedliwia tego samo tylko prawo do samoobrony. Sytuacja oczywiście na Bliskim Wschodzie jest niezwykle skomplikowana i niezwykle, niezwykle trudna i to trzeba mieć tego świadomość, że od roku 48, a tak naprawdę wcześniej, od jeszcze deklaracji Balfoura, nikomu tam się nie udało rozwiązać w odpowiedni sposób tej sytuacji.